Bielsko-Biała to miasto, w którym żyjemy. Niektórzy się w nim urodzili, inni związali swoje życie z tym miastem dopiero kilkadziesiąt lat temu. Jednak wszyscy działamy, aby Bielsko-Biała rozwijało się, stając się coraz piękniejszym i komfortowym miejscem do życia. Nie zapominamy również o historii Bielska Białej, dlatego właśnie razem z panem Jackiem Kachlem, znanym historykiem, przedstawiamy Państwu cykl programów o dziejach naszego miasta w ramach projektu Historii Czar. W imieniu Wspólnoty Samorządowej Bielska Białej na filmy zaprasza Roman Matyja. Świątynia Opatrzności Bożej w Białej.
W tym odcinku spróbujemy rozwikłać kilka zagadek i odpowiedzieć na kilka pytań. Między innymi, dlaczego regularnie do tej świątyni katolickiej chadzał Peter Michał Bohun, wyznawca religii Marcina Lutra. Odpowiemy na pytanie, w jakim celu udał się do niej w roku 1915 sam brygadier Józef Piłsudski. Zaprezentujemy też, co ma wspólnego obraz Miłosiernego Chrystusa z bielską świątynią i dlaczego obok niej stoi figura Jana Nepomucena.
Jak powszechnie wiadomo, w dawnej Białej najważniejszą świątynią jest kościół pod wezwaniem Opatrzności Bożej. Zanim jednak wybudowano tą świątynię, kupiec Baltazar Damek, późniejszy burmistrz Białej, ufundował w tym miejscu w 1708 roku kaplicę. Ważną datą dla parafii był rok 1872. Wtedy to dokonano poszerzenia Białej o gminę Przedmieście Biała.
Ta stosunkowo niewielka zmiana terytorialna sprawiła, że lipnicki kościół pod wezwaniem Opatrzności Bożej stał się praktycznie z dnia na dzień świątynią w Białej.
Obecny wygląd świątynia uzyskała dopiero w latach 1886-1887 po modernizacji według projektu Emanuela Rosta. To wtedy przebudowano fasadę zachodnią, podwyższono wieżę, dodano zegar i rozbudowano chór muzyczny. Dzisiejsze wyposażenie kościoła pochodzi głównie z drugiej połowy XVIII i z XIX wieku. Najbardziej znana jest tutejsza oryginalna rokokowa ambona w kształcie łodzi rybackiej płynącej pod znakiem krzyża z Jonaszem w pysku ryby. To obok świątyni stoją kamienne barokowe figury świętego Jana Nepomucena z 1782 roku i świętego Floriana, pierwsza połowa XIX wieku.
O ile święty Florian nie budzi zdziwienia, to figura świętego Jana Nepomucena, szczególnie u turystów, budzi zaniepokojenie, gdyż ten patron ze względu na swoją historię życia, a dokładniej mówiąc śmierci, lokowany był w pobliżu cieków wodnych. Zobaczenie tego, iż figura Nepomucena spełnia te kryteria, utrudnia fakt, że od wielu dziesiątków lat płynący nieopodal potok Mniwka został nie tylko zasklepiony, ale wytyczona została nad nim droga.
Świątynia ma w swoim wnętrzu przepiękne i realistyczne stacje drogi krzyżowej. Wykonane zostały w 1869 roku przez Piotra Michała Bohuna, słynnego słowackiego malarza mieszkającego przez kilka lat w Białej.
a dokładnie w Lipniku.
Ten lipnicki Bohun nawet nie przypuszczał, że wiele lat po śmierci zostanie malarzem narodowym Słowacji podobnej rangi co nasz Jan Matejko.
W czasie swojego prawie 14-letniego pobytu na naszej ziemi stworzył szereg unikalnych portretów mieszkających tu ludzi. Muzeum Historyczne w Bielsku Białej posiada w swoich zbiorach około 50 jego prac. Jednak najwięcej emocji, takich międzykonfesyjnych, budzą jego obrazy o treści religijnej.
Będąc protestantem, nie miał żadnych problemów z malowaniem świętych, a i księżom rzymskokatolickim nie przeszkadzał fakt, że Luter im świętych kreował, bo po prostu robił to świetnie.
Większość książek historycznych informuje, że marszałek Józef Piłsudski wielkim człowiekiem był. Jednak gdy prześledzimy dokładnie jego życiorys, to wszyscy badacze przeszłości są zgodni, że religijnym człowiekiem to on za bardzo nie był. Okazuje się jednak, że w czasie zimowego pobytu na przełomie stycznia i lutego 1915 roku swoje kroki skierował do bialskiej świątyni co najmniej jeden raz.
Jeżeli myślisz, drogi widzu, że poszedł on do opatrzności, aby prosić o Bożą opatrzność, to niestety jesteś w błędzie. Oto brygadier Piłsudski zjawił się 24 lutego 1915 roku w tutejszym kościele w Białej, aby być świadkiem ślubu swojego porucznika.
Miłość ślubowali Leon Protasiewicz-Suszkowski, podporucznik Legionów Polskich pierwszego pułku z Apolonią Żurawską z Kobiernic. Zaślubiny z ramienia Kościoła katolickiego potwierdził proboszcz parafii kanonik Rychlik. Świadkami panny młodej były Helena Czernojowska, Juliana Buszyńska, natomiast świadkami pana młodego byli brygadier Józef Piłsudski, stacjonujący pod Czarnym Orłem, oraz podpułkownik Kazimierz Sosnkowski, Legiony Polskie.
Niewiele osób ma świadomość, że twórca najsłynniejszego wizerunku Jezusa Chrystusa, rozpowszechnionym na całym świecie z wezwaniem Jezu ufam Tobie, urodził się w Białej.
Jak się okazuje, Adolf Kazimierz Hyła, twórca tego słynnego obrazu, urodził się 2 maja 1897 roku w Białej jako pierworodny syn Józefa i Salomei. To on w 1943 roku przygotował pierwszą swoją wizję miłosiernego Chrystusa. Ta jednak nie spotkała się z aprobatą. Dopiero wersja z 1952 roku została przyjęta i dzisiaj jest obecna na całym świecie.